Zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać najnowsze komentarze zarządów spółek giełdowych, analityków i ekspertów inwestycyjnych. Partnerem programu jest spółka mFood SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.
Perspektywy Women in Tech zaczęły swoje działania 16 lat temu kampanią Dziewczyny na Politechniki. To jest taka duża ogólnopolska kampania medialna, którą robimy razem ze wszystkimi uczelniami technicznymi w Polsce. Generalnie celem kampanii było i jest wzmacnianie kobiet, zachęcanie kobiet do wybierania kierunków technicznych i ścisłych, bo jak wiemy, na tych kierunkach cały czas jest bardzo mało kobiet, bo mamy tylko 37% kobiet na kierunkach technicznych w Polsce i tylko 13% kobiet cały czas na kierunkach związanych z informatyką, a jak wiemy, branża IT, branża nowych technologii to jest branża kluczowa dla przyszłości naszego świata. Chcemy, żeby tych kobiet było więcej, w związku z tym przez te ostatnie 16 lat realizujemy dużo różnych programów, programy mentoringowe, programy akceleracyjne dla startupów, duży Women in Tech Camp i summit jest jakby kontynuacją naturalną tych wszystkich działań. Summit robimy od 5 lat, teraz jest piąta edycja. Naszym celem jest zainspirowanie dziewczyn, pokazanie role models kobiet w nowych technologiach, tak żeby inne kobiety widziały, że można iść tą ścieżką kariery. Poza tym też kluczowe jest, żeby dziewczyny spotykały inne dziewczyny, które mają podobne zainteresowania i robią podobne rzeczy, żeby wymieniały się wiedzą, żeby wymieniały się energią, żeby mogły się dalej rozwijać. Na summicie mamy też mnóstwo fantastycznych mężczyzn, którzy razem z nami to wydarzenie robią. Są wspaniałymi speakerami, wystawcami, koordynatorami różnych inicjatyw. I też mamy wielu mężczyzn wśród uczestników, co nas bardzo cieszy. Pracy jest cały czas dużo, bo tak samo jak na uczelniach, tak i w branży kobiet jest cały czas mało na stanowiskach technicznych. Rzeczywiście firmy, szczególnie te globalne marki, mają swoje plany, swoje polityki, żeby jednak tych kobiet było więcej. Ale takie Taka możliwość ich spotkania się tutaj pod tym właśnie szyldem Women in Tech to jest zawsze dodatkowa inspiracja do tego, żeby oni wzajemnie się wymieniali doświadczeniami i rzeczywiście robili więcej. Więc jeżeli nie będziemy my, czyli organizacje pozarządowe, firmy globalne, pojedyncze osoby specjalnych działań wdrażać, to ta sytuacja się będzie jakby cały czas stabilna, czyli cały czas będzie mało kobiet. Więc te wszystkie działania są ważne i to forum wymiany też jest ważne. W summicie jest fajne to, że rzeczywiście tutaj spotykają się wszyscy, których ten temat dotyczy, których dotyczy temat i najnowocześniejszych nowych technologii, ale też właśnie z takim uwzględnieniem bardziej niż zwykle kobiet, no bo na tych konferencjach takich, które są dla nas znane, związanych z nowymi technologiami, tych kobiet jest mało, no u nas jakby dla kobiet jest specjalnie dużo przestrzeni. No i jakby spotykają się tutaj przedstawiciele biznesu, największe firmy globalne technologiczne, spotykają się przedstawiciele uczelni, partnerami są uczelnie techniczne, wszystkie największe, polskie i niepolskie, wydziały uniwersyteckie, techniczne, NGOsy, które działają właśnie na rzecz kobiet, na rzecz technologii, koła naukowe, naukowcy, naukowczynie i właśnie to daje takie wspaniałe pole do wymiany doświadczeń. Oczywiście, że jest blokerem i sytuacja polityczna, i sytuacja ekonomiczna, i te wszystkie rzeczy, które się w ostatnich latach wydarzają nam wszystkich i które dotyczą jakby mocno pojedynczych osób, ale też jakby całej branży. Ale jakby dla nas to jest dodatkowa motywacja, żeby po prostu robić jeszcze więcej, wymyślać nowe inicjatywy i się prześlizgiwać pomiędzy tymi problemami. Więc i wydaje mi się, że też jesteśmy dobrzy w takim działaniu właśnie kryzysowym i to nas jakby bardziej motywuje i wzmacnia do tego, żeby robić te rzeczy, w które wierzymy, że trzeba robić. Myślę, że jesteśmy mądrym narodem, myślę, że też jakby cała nasza historia sprawiła, że po prostu musimy być zmobilizowani i aktywni. Rzeczywiście jest tak, że nie chciałabym generalizować, ale pewnie jest tak, że mamy kompleksy na tle innych krajów. Na pewno też nasze dziewczyny, bo to jest jakby grupa osób, o których ja bardziej się mogę wypowiadać niż tak totalnie globalnie, jakby nie wierzą w siebie i my, każdy program nasz jest tak naprawdę o tym, żeby tym dziewczynom pokazywać, że one są naprawdę mądre I rzeczywiście przychodzą do naszych programów mentoringowych bardzo nieśmiałe, bardzo mądre i po 6 miesiącach takiego programu mentoringowego, rozmów z mentorką, która już jest doświadczona, już jakby zrobiła tą swoją drogę, okazuje się, że dziewczyna nagle robi niesamowite, niesamowite rzeczy i że to jest strasznie ważne. My też mamy takie, jakby zwiedzamy różne konferencje na świecie i widzimy, jak wygląda sytuacja w innych krajach, na przykład w Stanach Zjednoczonych jest taka duża, podobna konferencja do naszej. I tam na tej konferencji dziewczyny przyjeżdżają, one wiedzą, po co one tam przyjeżdżają. One przyjeżdżają tam po to, żeby dostać najlepszą pracę w najlepszej globalnej firmie technologicznej. One znają jakby swoją wartość, idą i biorą. Jakby u nas tego nie ma. My musimy dziewczyny specjalnie przygotowywać do tego, żeby wzięły z tej konferencji rzeczy. Rzeczywiście nasi partnerzy potem mówią, że uczestniczki naszej konferencji są niesamowite, że one są super mądre i jakby oni widzą ogromną wartość w byciu tutaj na tej konferencji, ale jakby cały czas jest praca przed nami, żeby rzeczywiście dziewczyny się nauczyły, żeby to sięgać po swoje.
Partnerem programu jest spółka M-Food SA, największy giełdowy polski producent oraz dystrybutor miodów z całego świata, a także spółka Plantware SA, wiodący producent wyrobów drewnianych w Polsce. Drewniane zegarki, okulary, biżuteria.